Pan będzie na Gliwicach jeździł, czy gdzieś pan...
Szczerze mówiąc nie wiem, no jeżeli mi tam...
A nie wie pan, gdzie kurs,
Tak, no tam gdzie dostanę kurs, tam po prostu wieje.
gdzie wiatr zawieje.
Dokładnie, no, mogę jeździć po Gliwicach, możemy wyjeździć z Gliwic.
Czyli jest pan takim żeglarzem, można powiedzieć.
No, dokładnie.
<laughs> Żeglarzem dróg polskich.
A śląskich.
Nie ma pan, może nie ma pan masztu, tak?
<laughs>
Ale dobra żeglówka.
Ale jakiś ster pan trzyma, tak?
To jak widać.
A przyspieszy pan trochę?
Będę jechał zgodnie z przepisami, proszę pana.
Aha, dobra, dobra. Przyspieszy ta dychę na piwko dam.
Rozumiem, tylko że ja też nie mogę łamać przepisów z tego względu, że panu się spieszy, ja ryzykuję tym, że dostanę mandat, a pan sobie pójdzie.
No, wiadomo, o co chodzi, nie? No, prawo jazdy, nie?
Może też być prawo jazdy.
Kurde, bo mi się śpieszy. Nikt za to nie zapłaci, tylko pan, nie?
Dokładnie.
Bo prawo jazdy kosztuje, kurwa, 3 koła. O Jezu, ja sam.
No więc ma pan odpowiedź, dlaczego nie przyspieszę.
No, ja wiem, o co chodzi, co ty majt?
Można?
Pan Łukasz, tak?
Tak.
Dobra.
Tak.
Próbowali wkręcić.
Płacić kartą czy gotówką? Jak wolisz?
Gotówką jest zaznaczona.
Dobrze.
Bo nawet nie wiem, ile tam wyszła, dopiero na koniec widzę kwotę, więc nie wiem. Dobra.
Na pewno będzie i tak mniej już.
Spoko, to po prostu wydam, jak będziemy na miejscu, dobra?
Nie będzie trzeba wydawać.
Poważnie?
Poważnie.
To dziękuję bardzo.
Ja zawsze jak jadę taksówką gdzieś, no to na piwo się zostawia, tak? No. Można jechać.
O, ja jebie. Sorry! Excuse me! Please tell me if this is water.
Ah, sorry.
Okay, but is this water?
I over
Water, normal water?
Mm.
Okay, so this will be fine. Okay, no problem.
I'm sorry.
Oh, it's okay, it's okay.
Thank you.
Na szczęście była to tylko woda, więc nie skasowałem pani nic za to, tym bardziej, że po tym kursie chciałem zrobić sobie pauzę, żeby pójść na siłownię. Auto odstawiłem na słońce i po godzinie 30 już nie ma praktycznie śladu po wodzie. Ja sobie odpaliłem właśnie aplikację i jadę dalej. Mógłbym tę torbę na ziemię prosić?
Jasne.
Dziękuję bardzo. Ja po prostu się boję, że coś się rozleje, bo już tak było wielokrotnie, niestety.
Nie ma problemu.
Dzięki.
Akurat pierwszy raz biorę zupę do pracy od 3 lat, więc pan trafił.
Okej.
<laughs> Też się boję, że coś.
Chłop chciał, żebym stanął przed rondem na pasach. No to jest niesamowite. Teraz będziesz tutaj szedł, kolego. Gdzie ja tam miałem stanąć na pasach?
Nie, spoko, spoko.
Na rondzie, spoko. Mogę tą torbę jeszcze na ziemię prosić albo do bagażnika?
Jasne, znaczy ona jest czysta, ale bo to treningowa, no.
No okej, rozumiem, rozumiem, ale no to dmucham na zimne po prostu.
Spoko.
Kurwa, my cię chcieliśmy napaść, ale ja widzę, że kurwa nie da rady, kurwa.
Dobra, już.
Chcieliście mnie napaść.
Nie no, świruję sobie coś. I tak sobie jeździsz.
No i tak sobie jeżdżę, no.
Nieźle to sobie wymyśliłeś, powiem.
A pieniążek z tego jest chociaż jakiś?
Jest, jest, no jakby nie było, to bym nie jeździł, no.
Jest? No właśnie.
5 gwiazdek, kurwa. Stary ma 5 gwiazdek, rozumiesz?
Ej. Co? 5 gwiazdek?
Kurwa, on ma 5 gwiazdek, kurwa.
A co taki zdziwiony?
Stary, kurwa.
No dobrze, no kurde, no.
No, kurwa.
No to dobrze, no.
Jak napadać, to tylko tego z 5 gwiazdkami, kurwa.
Dzięki.
Proszę jeszcze. Proszę jeszcze.
No, dziękuję bardzo.
No proszę, no kurde.
Dzięki.
Ej. Na razie.
Cześć, trzymajcie się, cześć.
Na Halembę ile to będzie kosztować?
A to nie wiem, bo tu ktoś zamówił Ubera już.
Nic nie zamawiam, wsiadaj.
Ale nie, ja tu już mam kurs zamówiony.
No, do kogo?
Do kogo?
Małgorzata? Nie.
Małgorzata to jest, o, tu, o. Proszę.
Znaczy ja nie wiem, ile to będzie.
No, a ile?
Nie wiem, ja dopiero zobaczę po kursie zobaczę, ile to wyjdzie.
Na Halembę ile? To ile wyjdzie na Halembę?
Nie mam pojęcia, proszę pana.
Masz pan. I zawieź to pani do domu. Jak będzie za dużo, to pan jej wydasz.
Oczywiście, że to...
Tak, tak.
Tak, oczywiście.
Na pewno.
Czyli, okej, czyli ktoś zamawiał Ubera dla państwa, tak? Wolę się upewnić.
No tak.
I tutaj pokazuje 2,8 km. Ruda Śląska.
Nie, Halemba.
No to źle ktoś zamówił w takim razie.
No to niech pan da te pieniądze.
Oczywiście, proszę bardzo.
Dobry wieczór.
Pani Małgorzata?
Ja to ja.
Dobra, bo właśnie rozpocząłem kurs, no tutaj właśnie pan mi tutaj wbiegł z pełnym impetem do auta i prosił, żeby panią na Halembę zawieźć, a tu się okazuje, że to szło nieporozumienie.
Aha. Aha. No to ja, to ja.
Całe szczęście, dobra.
Taka praca, nie?
Yeah. Pan kochanie, tak?
Być może.
<laughs> Tak jest napisane. Kochanie.
No, być może.
Okej, dobra.
Nie wiem, jak żona ma mnie w telefonie zapisanego.
A to żona pana kocha, bardzo widać.
No, najwidoczniej. Pana poprosić, żeby tam na koniec, no...
Na pewno. Tam tak? Nie ma problemu.
Też jestem po pracy, po całym dniu koszenia ogródka.
Nie, no wiadomo.
Że jakiegoś grilla się zrobi, coś się wypije.
No pewnie. Jeszcze jest pogoda, to trzeba korzystać.
No chyba podejrzewam, że to będzie ostatni taki weekend.
Ostatni weekend, nie?
Mam nadzieję, bo już mam kurwa serdecznie dość tego koszenia, tego zajmowania się tym ogródkiem. Super, dziękuję.
Dzięki również i miłego wieczoru życzę i udanego grilla.
A ja życzę spokojnego wieczoru.
Dzięki serdeczne. Że chciałem wyjść do panu pomóc w ogóle. Pan sobie świetnie, świetnie sobie poradził.
Nie, nie trzeba. A, byle żeby znaleźć klamkę, nie? A potem coś z górki.
Dobra, pokazuję 10 minut, 3,5 km.
No tak, bo to na dworzec, nie?
Mhm. Tam jest kto pana odebrać, czy nie?
Nie.
Okej, dobra, to pana podprowadzę. A, czyli pan sobie tam poradzi, dobra.
Tak, aha.
Dobra, nie ma problemu. Na pewno panu mi pomóc?
Tutaj, tak? Po prawej.
No. Drzwi są dosłownie teraz, jak pan patrzy, na wprost.
Tak.
Do widzenia. Kurwa, zawsze muszę coś walnąć. Naprawdę jestem pełen podziwu dla tego pana, jak sobie radzi świetnie, mimo tego, że jest niewidomy. Naprawdę, no, z czymś takim się nie spotkałem, a wielokrotnie woziłem osoby niewidome. Bywało tak, że podprowadzałem je do przystanku, pomagałem im wsiadać, a pan od razu sobie tutaj wsiadł, wysiadł, pokazałem mu mniej więcej, gdzie są drzwi, trafił bez problemu i no naprawdę czapki z głów.
Naprawdę, dzisiaj się czuję, jakbym jechała prywatną limuzyną.
Jak ta szwedzka ryba taka z tej.
Nie wiem.
Ja generalnie jestem przeziębiona.
Okej.
Więc ja mało czuję, więc jak ja u pana czuję, że pachnie, to naprawdę kurwa musi pachnieć.
Ej, nie popsikałem się perfumem.
Nie wiem, czy coś będzie jeszcze w ogóle, to jest Moschino Toy Boy, ale nie wiem, czy tam będzie chociaż na psika.
Będzie coś jeszcze? Będzie 6 gwiazdek chyba.
Ej, jest coś.
Był? Był.
Coś tam jeszcze? Dobra.
Tak, jakieś dożynki są. A zapomniałem uzupełnić. Dobra.
Dzięki, dziękuję.
Nie ma problemu.
Wiecie, co to jest?
Moschino Toy Boy.
Ale fajne. Będzie ocena na tym na pewno.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.
Dzięki
Miłego
Przyjemnej pracy.
wielkie.
wieczorku.
Miłego wieczoru, trzymajcie się, miłej zabawy, cześć. Wszystko jest, wszystko jest. Gites, hej. Witam serdecznie.
Dzień dobry, mocno trzeba dmuchnąć.
No Jezu. Nie oplułem, dobra.
No, załapało. Dziękuję.
Okej, dobra. Dzięki, miłego.
Dzięki wzajemnie.
Miałem jedną prostą rzecz do wykonania. Dmuchnąć w alkomat. Ja go tak delikatnie trochę oplułem, ale nie byłbym sobą, jakbym czegoś nie odwalił. Pomóc pani z zakupami?
Jakby ino pan na podwórko wjechał. Bo syn będzie mieć teraz mu lekcję, ale ja się to zostawia w sieni i ja się to na dwa razy wezmę.
Ja pani pomogę z tymi zakupami, to tam...
Jasne, super, dzięki bardzo.
Jaki tam problem dla mnie? No i zakupy wniesione. Bo ja to miły chłopak jestem. Dzień dobry, do widzenia. Na klatce nawet powiedziałem. Proszę bardzo. I miłego dnia życzę.
Dziękuję, do widzenia. Mam w szkole miłego.
Do widzenia.
Się nie łączy.
Coś w tym jest. Zaznaczył pan ten sam adres, z którego pan odbierałem.
Oh.
You pick up the same address that I take you.
And what should I do?
Change it.
Possible to change?
Yeah, is it possible to change?
Oh, yes or no?
Yeah, should be. Okay, yeah, is it?
Tam gotowa jest, nie?
Jest gotowa, no.
No i super.
A to mają państwo gotówkę, tak? Normalnie.
Ja.
No chyba tak. A jak nie, to na zeszyt.
Dobra, tak.
Ja panu powiem, jak jechać. Prosto jedziemy cały czas.
Mhm.
To może na...
Prosto pan jedzie, nie?
W prawo, bo tam prosto 3 pokazuje korki.
A jak pan uważa? Pan pojedzie potem wiaduktem do góry i tam potem w lewo skręci, nie?
I w ogóle.
Zostaw, pan sobie poradzi.
Ja wiem, ja wiem.
Zostaw.
Dobra, już się nie odzywam. Widzi pan, opierdala mnie cały czas.
No, tupta.
Nie jedzie pan tu na tam.
Proszę cię. Zostaw. Dziękujemy bardzo panu. Ty wyskakuj z kasy.
Problem.
Ja na zeszyt.
Bo ja dużo takich fajnych pasażerów jak
To się przyda, bardzo się przyda.
Na razie panu.
Dzięki, miłego dnia.
Miłego.